Dziś to, co lubimy najbardziej, czyli tylko drogeryjne kosmetyki. Zapraszam najpierw do Glam Shopu i pokażę Ci wszystkie odcienie. To jest piaskowy, mój ukochany odcień, ale wszystko pokażę na twarzy. Najpierw mamy oliwkę zero, potem mamy oliwkę jeden, teraz wlatuje oliwka dwa, mhm. Teraz oliwka trzy, potem będzie piaskowy jeden, nie, to jest ciepły jeden i teraz piaskowy jeden, czyli ten najładniejszy odcień. Wszystko masz tutaj podpisane, screena proszę sobie zrobić bądź zapisać ten filmik, żeby nie umknął. Więc bierzemy ten piaskowy jeden i zobaczcie, jak on idealnie wtapia się w moją skórę. Serio, on w pierwszym momencie wygląda trochę szarawo, ale zobacz przy tych moich chłodnych włosach, jak to wszystko pięknie współgra. Serio, to jest jeden z piękniejszych neutralnych odcieni, jakie mam w swoim asortymencie, a mam ich bardzo dużo, umówmy się, bo ja ciągle szukam neutralnych odcieni w podkładach. No i nakładam go tym takim trójkątnym pędzlem od Boho Beauty. Uwielbiam ten pędzel do nakładania podkładów. Serio, serio. Myślę, że teraz na Black Friday'owych wyprzedażach możecie zainteresować się pędzlami Boho Beauty, bo to jest serio najwyższa jakość włosia naturalnego. Są przegenialne kształty, koniecznie tam wejdźcie, zobaczcie. Ja za rzadko jakby pokazuję takie zestawy pędzli, a mam takie, bo przywlekłam je z targów. Sama se kupiłam chyba dwa i jeden dostałam gratis. Jakoś tak, w sensie, wiecie, do pokazania. Napiszcie mi, czy jesteście zainteresowani pokazaniem pędzli. No. No to teraz weźmy sobie korektor. No ten korektor, umówmy się, nie jest jakiś yy, szczególny. W sensie takim, że u mnie zawsze najlepiej sprawdzają się jednak podkłady pod okiem. No i tutaj do aplikacji służy mi pędzelek z Malowana and B P Beauty, tak, tak się to nazywa. I tak to też jest bardzo dobry zestaw. I żeby nie było, sama go sobie kupiłam i jestem bardzo zadowolona, że go mam. Taka jest prawda. Dobrze, więc wklepujemy, wklepujemy, bardzo dobrze rozblendowując ten korektor, żeby nie był gdziekolwiek nałożony grubiej, bo jednak korektor grubo nałożony to tylko się prosi o kłopoty, zwłaszcza wiecie, jak ma się już taką wiotką skórę pod okiem. No i moja ukochana gąbeczka z kolekcji Oternity, o tak ona się właśnie nazywa. I pamiętajcie, najpierw taką czystą, zwilżoną gąbeczką, ale czystą, ściągamy nadmiar podkładu właśnie z tych miejsc, gdzie chcemy najcieńszą możliwą warstwę, tak? Czyli tutaj, gdzie praktycznie nie mamy jakichś zaśnień, no i tak, zobaczcie, jak tu się światło zmieniało. Tak, tak, słońce wyszło. Mhm, tak więc sorry, sorry, bardzo przepraszam. Natomiast wy zobaczcie z bliska, jak pięknie wygląda ten podkład. No czy ja mam więcej coś mówić? No chyba raczej nie. No i w tym właśnie momencie wydarzyła się tragedia, ponieważ nie nagrałam tego momentu, w którym nakładam ten puder od Bell, ale on mnie dość mocno wybielił, więc sobie dołożyłam odrobinkę pudru z Kiko, tak żeby on troszeczkę uspokoił tą Biel, bo rzeczywiście byłam bardzo mocno, wiecie, taka wymączona. I teraz taką stroną, gdzie, którą nie nakładałam podkładu, jeszcze to wszystko doklepuję, żeby ładnie się scaliło. No i teraz moja ostatnia obsesja, czyli Daso Beauty i bronzer. Chłodny. Słyszeliście, to był czesterek. I zobaczcie, jak on się pięknie nakłada. On nie robi żadnych plam, po prostu on sam pięknie no rozkłada się jak marzenie. Zobaczcie, że on się rozkłada, jakbym, nie wiem, airbrushem nakładała. Tak to słońce mnie do szału doprowadzało. No a pędzelek to jest T sto trzydzieści z Glam Shopu. Wiem, zawsze to powtarzam, ale uwierzcie mi, że zawsze znajdzie się osoba, która, jak nie powiem, to zapytać: Marzenka, a czym ty nakładałaś bronzer? To jest T sto trzydzieści z Glam Shopu. No i tu od razu uprzedzam, uwaga, uwaga, jeżeli macie kalendarz z Glam Shopu i nie chcecie wiedzieć, jakie tam są cienie, to nie oglądajcie tego dalej, bo ja tutaj nakładałam właśnie cienie z kalendarza adwentowego z Glam Shopu. Natomiast zobaczcie, jak zmieniły się odcienie w momencie zmiany bluzeczki. Jak... I tutaj błagam, jeżeli znasz się na ustawieniach y, z iPhone'a piętnaście Pro Max, to błagam Cię, napisz mi, bo gdzieś się ustawia ten balans bieli, ja pewnie tego nie mam ustawionego i dlatego te kolory tak się zmieniają. I uwaga, teraz wchodzi właśnie ta paleta. Proszę bardzo, taka paleta nam wyszła. I ponieważ kilka z Was prosiło mnie, Marzenka, zrób makijaż właśnie już tymi kosmetykami, bardzo proszę, oto on. Zaczynamy od tego średniego takiego różobrązu i on oczywiście ląduje w załamaniu powieki, czyli po prostu budujemy sobie głębię spojrzenia. Tak to się pięknie nazywa. Ale tak w ogóle to z tymi cieniami praca jest jak marzenie. Po prostu one się cudownie rozcierają, fantastycznie się ze sobą łączą. Biorę ten taki lekko burgundowy, on jest troszeczkę ciemniejszy, ładuję go w zewnętrzny kącik, ale tu chciałam jakby wykorzystać dużo więcej cieni i odcieni. W związku z tym jeszcze będę pogłębiała to spojrzenie, a pędzelek, którym to aplikuję, to jest oczywiście Boho Beauty dwieście dwa. Tego chyba też nie muszę Wam mówić, co? No zobaczcie, to jest mega, ale mega uniwersalny pędzelek, ale żebyście mieli lepszy wybór, to tam będą jeszcze inne pędzelki, obiecuję. No dobra, to teraz robimy drugie oczko takim moim standardowym sposobem, czyli po prostu przyciemniamy zewnętrzny kącik, delikatnie wjeżdżamy w załamanie, te cienie się blendują jak marzenie, przepięknie jakby przechodzą w siebie, nie mają żadnych smug.
Na, zróbmy.
I teraz zobaczcie, biorę taki mniejszy pędzeleczek, to jest z tej kolekcji Boho Beauty i Komunikatywnie, ale nie pamiętam tu numerku, taki drobniutki. I w tym ciemnym brązem jeszcze sobie zaznaczam mocniej dolną powiekę i tak najpierw nabierałam tak nieśmiało, odrobinkę, wiecie, odrobinkę na czubeczek, te sprawy. Tu chciałam sobie zrobić taką rozdymianą, przydymioną kreseczkę a la przyciemnienie linii rzęs, coś takiego. No i zobaczcie, jak to ładnie zaczyna wyglądać, nabierać takiej właśnie głębi i w ogóle. Ale doszłam do wniosku, że jednak troszeczkę przyciemnię to mocniej i zobaczcie, jaki my tu mamy pigment. Serio, Ja wzięłam naprawdę odrobinkę tego ciemnego cienia i zobaczcie, jak pięknie on wygląda. A, no, o, o, tak, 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 Tryfonka, tak, można się zdziwić, <laughs> więc doszłam do wniosku, że dobra, kreska kreską, zrobię może tutaj później, ale na razie trzeba się zająć rozblendowaniem tego, więc wjechał pędzel Hulu D S dziesięć, tak. I zobaczcie, jak takimi delikatnymi ruchami, jak można to wszystko fajnie rozblendować. Ale tutaj to jest dosłownie, ja ledwie muskam powiekę, tak? To kiedyś Daniel coś takiego ładnego powiedział, że pędzel powinien całować powiekę. Wracam do tego większego i jeszcze sobie dokładam odrobinkę tego cienia, który był najpierw w załamaniu powieki i nim tak sobie wszystko jeszcze rozdymiam, rozdymiam, dopracowuję. No, da się to zrobić. Teraz zabrakło mi jeszcze ciepełka, więc wzięłam sobie taki, taki piaskowy beżyk, jeszcze tutaj tak bardzo delikatnie, ale wy widzicie, że ta powieka nie jest w żaden sposób naciągana, to są naprawdę bardzo subtelne muśnięcia, tak? No i dobrze, tu jeszcze rozblendujmy, rozblendujmy, co ja tam jeszcze dalej chciałam zrobić. A, biorę teraz taki pędzelek troszeczkę większy i to jest dwieście jeden Soft Definer, jakoś tak, z takiej kolekcji chyba z Marzenką Tarasiewicz albo z kolekcji tej różowej i biorę po prostu ten biały cień, on się nazywa Carrara i mamy rozświetlenie przez rozjaśnienie w, zewne-, w wewnętrznym, przepraszam, kąciku. To było troszeczkę za biało, więc tylko tak musnęłam troszkę, żeby to przeblendować i zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. No mnie się bardzo podoba. No dobrze, no to teraz co? No czas na blask, nie? Więc weźmy sobie ten piękny, opalizujący róż i tak tylko wklepującym ruchem tap, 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 tak odrobinkę klepu, klepu i zobaczcie, jaki piękny odcień się wydobywa. Ładnie jest, co? No mnie się bardzo podoba. I zobaczcie, ja tutaj nic nie przyspieszam, żebyście widzieli, jak ten makijaż się tworzy i że naprawdę nie potrzeba bardzo dużo czasu, żeby coś takiego zrobić. No więc tutaj doklepuję sobie i teraz jeszcze będę wszystko przeblendowywała tym takim bordowawym cieniem w wewnętrznym kąciku, bo pamiętajcie, jak nałożycie blask, to dobrze jest przeblendować sobie ten zewnętrzny kącik, bo wtedy to wszystko wygląda tak miękko, tak na takie dopracowane i takie perfekcyjne, nie? No mnie się takie rzeczy podobają. No dobrze, to teraz pokazuję Wam mój tip, czyli nabieram odrobinkę wody micelarnej od Pariens i teraz moczę w tym ciemnym cieniu i ro- będę robiła taką ala kreseczkę, takie przydymienie linii rzęs. I rzeczywiście jakby połączenie tej wody micelarnej i cienia daje mi ym, taką plastyczność, taką delikatność w rysowaniu takiej kreski, bo ja nie chciałam tutaj mieć żadnych ostrych granic, chciałam, żeby to było po prostu takie delikatne, ale wyraźne.
I tutaj właśnie ten płyn, właśnie nie płyn, tylko woda micelarna z Pariens jak najlepiej się sprawdza. A teraz na pariens kropka p l w ogóle są genialne promocje, więc zapraszam Was. Jest Black Week, więc tam jest chyba minus dwadzieścia procent. A jak wiecie, jeżeli chodzi o Pariens, to tam rzadko kiedy mamy okazję aż do takich rabatów, więc tak, więc ja Wam serdecznie polecam z Pariens Serum Goddess, oczywiście ten welwetowy krem, oczywiście ich paletkę Supermodel. To, to, to są takie trzy totalne must have i jeszcze krem pod oczy, ale wiem, że on nie każdemu pasuje. Mi zaczął pasować bardzo. Dobra, to teraz bierzemy się za brwi. To jest kredeczka zero jeden Taupe Blonde od Stars from the Stars. Ja ją bardzo lubię do takiego delikatnego wypełnienia moich brwi, tak po prostu od dołu. No i zobaczcie, da się, da się, przeczesujemy, układamy sobie te brwi. Biorę z Glam Shopu ten żel, bardzo go lubię, bo on nie jest zbyt mocny, wiecie, nie skleja mi tych włosków, nie robi mi takiej betonowej skorupki. Ja wiem, że są takie osoby, które to lubią, ale moje włosy są dość rzadkie, w sensie brwi, yy, i takie niepotrzebujące betonu, tak, do tego, żeby, żeby były jakkolwiek ułożone. No i teraz weźmy sobie ten tusz Joy. Ja bardzo lubię się z tym tuszem. On przepięknie przede wszystkim wydłuża nasze rzęsy. Teraz jak on już sobie tak troszeczkę poleżał, to dużo szybciej możemy nabudować też objętość. Bardzo fajny tusz, nie odbija się, nie kruszy i ja się z nim mocno polubiłam. Zaraz Wam tutaj pokażę, jak te rzęsy wyglądają z bliska. Ja tutaj, tak jak Wam mówię, nie chciałam mocno przyspieszać tego filmiku, więc sobie zobaczcie, o, tak wyglądają moje rzęsy po jednej warstwie. Ładnie, co? Podoba Wam się? Napiszcie mi koniecznie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, które z tych kosmetyków podobają Wam się tak mocno, mocno. A po drugiej warstwie wyszło tak. Ładnie. Mnie się bardzo podobuje, drodzy Państwo. Jeżeli słyszycie takie łapki tupu, tupu, no to Zuzia tam chodzi po górze i nie wiem, czy zaraz nie będzie szczekać. Ale to zobaczymy, może się uda nagrać to wszystko jednym ciągiem, bez przerwania. Dobra. No więc tuszuję, tuszuję, zawsze robię to od nasady rzęs i zobaczcie, że tutaj mi się stworzyło takie bardzo, bardzo ładne zagęszczenie tych moich, no dość rzadkich rzęs. No to jeszcze wytuszowałam sobie te moje piękne <laughs> rzęs na dolnej powiece i proszę, mamy nowości do ust z Glam Shopu, czyli to jest lakierka do ust. Ojejku, jakie to jest dobre, powiadam Wam. A tutaj Wam pokażę swatche y, tak z bliska i z flashem wszystkich kolorów. Y, I to jest najlepsza kredka, a to jest bardzo dobry balsamik do ust, który też był właśnie w kalendarzu adwentowym.
Więc teraz obrysuję sobie moje usta, bo najpierw je nasmarowałam delikatnie właśnie tym balsamikiem. Obrysowuję kredką Ice Kiss, Ice Kiss to się nazywa, od Hulu. Uwielbiam ten kolor. No zobaczcie, jak on pasuje do mnie. No po prostu jest ideolo, proszę Państwa, ideolo. No, no dobrze, to teraz bierzmy sobie lakierkę pod tytułem Błyszczący Nudziak. I rzeczywiście jest taki dość mocno błyszczący. On ma też drobinki w sobie, tego tak na pierwszy rzut oka nie widać, ale potem Wam podświetlę, to zobaczycie, jak to ładnie wygląda. No i do tego, jakąż to ma konsystencję. To jest jak masełko do ust, ale takie troszeczkę bardziej gęste, ale nie lepiące się, otulające usta, bardzo nawilżające. No wow, po prostu wow. Uwielbiam ten produkt do ust. Jest inny niż tafla, bardziej taki mm, gęsty. No i teraz bierzemy lakierkę w kolorze po prostu lakierka do ust i tutaj mamy najwięcej drobinek. Ona jest taka bardziej różowawa, yy, taka nawet bym powiedziała taka bardziej dla mnie, natomiast tutaj mamy najwięcej tych drobineczek. I zobaczcie, kurczę, no ten srajfon nie pokazuje tak, jak ja bym chciała. No po prostu nie wiem, jak mam to nagrać, żeby, żeby to było widać, ale zobaczcie, jak kusząco wyglądają te usta. No, no, no sami mi napiszcie na dole, czyż nie pięknie są takie soczyste? No właśnie dzięki tej drobince to pięknie wygląda, ale zobaczcie, nawet po wytarciu, widzicie? Widzicie, zostają jeszcze drobinki. Tak więc ten kolor ma tych drobinek najwięcej. Ja teraz musiałam to zmyć właśnie wodą micelarną od Pariens. No i mm, jeszcze, że tak powiem, dorysowałam sobie kontur, bo delikatnie go starłam. I weźmiemy sobie mój ukochany kolor, czyli Glazurka dwa zero. Tak, ten kolor lubię najbardziej. Jest najbardziej chłodny. I teraz jeszcze zobaczcie w świetle właśnie latareczki, jak to się błyszczy. Czy wy widzicie tą lakierkę do ust, to, ten kolor po środku, ile ma drobinek? No mam nadzieję, że no to tak widać średnio, no troszkę widać, ale Glazurka dwa zero robi naprawdę robotę. Uwielbiam i to jest mój najukochańszy kolor, bo on jest taki najchłodniejszy, najbardziej taki, widzicie, w kolorze moich ust. Zobaczcie, tu jest niewielka różnica, on tylko podbija kolor moich ust i uważam, że wygląda po prostu przeobłędnie, a komfort na ustach jest, no, nieziemski. Tyle mam do powiedzenia. A teraz jeszcze raz zobaczcie te kolory. No, teraz chyba widać te, tak, teraz widać te drobinki. Po prostu chciałam Wam koniecznie pokazać, jak pięknie one odbijają światło. No dobrze, kochani, to w takim razie makijaż skończony. Koniecznie mi napiszcie, czy coś przykuło Waszą uwagę, czy coś będziecie się na coś kusić. Teraz na tych Black Friday'owych wyprzedażach jestem mega ciekawa. Piszcie komentarze, postaram się na każdy odpowiedzieć.
Bo normalnie stęskniłam się za pisaniem z Wami. No dobrze, kochani, to w takim razie ściskam Was, całuję, zapraszam na kolejne odcinki i czekam na komentarze. Buziaki!